No to zapraszamy już naszego pierwszego gościa, będziemy o tym jazzie rozmawiać.
Tak jest.
Szymon Klekowicki, Parnas Brass Band. Szymonie, zapraszamy do nas.
Zapraszamy.
Oto i on pędzi tutaj do nas bardzo pięknie. Czerwony fotel do twojej dyspozycji, zapraszamy serdecznie.
Dzień dobry, bardzo.
Ja sobie przejdę może.
Dziękuję.
Dobra, przecisnę się.
Małżonka sobie przejdzie z tamtej strony. No, ślicznie małżonka wygląda. Yy, właśnie mamy takie pytanie otwarte. Pierwsze podstawowe.
Otwarte? Dobrze.
No.
Tak jest. Że to jest taka pora generalnie, której kończycie koncerty, a nie zaczynacie.
Tak, no, jeśli koncerty są, jakby to był okres, w którym się koncerty odbywają, to pewnie by tak było, no.
Że zdecydowanie jednak nad...
Zdecydowanie na pewno nie jest to pora na rozpoczęcie koncertu.
Czyli jak wczoraj dzwoniliśmy, że zapraszamy o godzinie szóstej rano, ups, no to... <laughs>
Nie, no cóż, jakby różne rzeczy się robi, prawda? E, trzeba się czasem poświęcić, ale no tak, no. Nie jest to naturalna, prawda, dla nas pora, ale jakby nie o takich porach się grało, więc jakby każda pora jest w, jakiś, w jakimś sensie e, do zrobienia, nie?
Tak by. Opowiedzcie trochę o tej trasie ulicznej w Hiszpanii. Jak to wyglądało? Bo można zobaczyć wiele filmików. Jak byliście tam, po prostu podróżowaliście po Hiszpanii i na ulicach dawaliście koncerty?
No, Parnas Brass Band, y, w ogóle historia zespołu jest taka, że opiera się bardzo na, na tym elemencie grania na ulicy i od tego się właściwie zaczęło. Bo ten zespół, jakby nie mieliśmy pomysłu na to, żeby on powstał, jakby on, to nie był system zamierzeń i, prawda, jakiś pomysł, który został zrealizowany y, jakoś w miarę sensownie po kolei, tylko po prostu był taki moment, w którym potrzebowaliśmy pieniędzy i chcieliśmy sobie wyjść na ulicę, żeby zarobić.
Czyli spontan.
Od razu mm, to spontan po prostu. To były wakacje i nawet skład, szczerze mówiąc, nie został dobrany jakoś tak typowo, że chcieliśmy, że, że chcieliśmy takie instrumenty, a nie inne, tylko po prostu e, skład powstał z osób, które zostały w akademiku na wakacje.
Kto mógł dojechał, tak?
No. A że byliśmy dość biedni wtedy, to no to taki pomysł wyjazdu na streeta. A jak już pojechaliśmy na... Do, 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 wtedy to było nie Darmstadt, tylko taka miejscowość Drezno. Drezno. Się okazało, że tam no to, co gramy, spotkało się z takim fantastycznym odbiorem, że nie pozostało na nic innego, jak po prostu kontynuować to dzieło i, i potem zostać przy, no, przy graniu muzyki w ogóle dla ludzi, jazzowej, rozrywkowej, względnie, no.
Zostać przy jazzie po prostu. Mhm. Takiej... Mhm. Mhm.
No, jakby to był sukces, więc potem e, pojechaliśmy dalej, jakby nie od razu, ale do Hiszpanii też jakby stwierdziliśmy, że jak pojedziemy, to, to być może uda się też, e, żeby ten wyjazd zakończył się sukcesem.
Udało się porwać tam publiczność tą hiszpańską?
Bardzo się udało, chociaż y, pogoda wtedy była y, według nich słaba.
Aha.
E, <laughs> My byliśmy tam w grudniu, w styczniu, w sensie pojechaliśmy tam na początku stycznia, więc u nas był środek zimy minus dwadzieścia.
Czyli trzydzieści pięć.
Jak dojechaliśmy tam, było osiemnaście stopni, więc dla nas wiosna i my byliśmy jakby ubrani mniej więcej w ten sposób.
osiemnaście.
A oni chodzili w kurtkach, bo dla nich to była anomalia, że jest w ogóle tragicznie zimno, że to jest najzimniejszy okres i oni nie wychodzili z domów.
Tak a propos ubrań.
Właśnie, a propos koszulki. Dlaczego to taki ubiór sceniczny?
No właśnie tak wyszło po prostu. Znaczy teraz już jest moim ubiorem scenicznym, którego używam zazwyczaj, ale jakby nie planowałem tego też, tylko to po prostu jakoś tak...
Mhm. Tak samo jak wąsy, też element sceniczny?
Tak, jakby całe życie przygotowałem się na granie w Parnas Brass Band i nawet, prawda, wąsy, włosy to jest pod ten zespół. <laughs>
Bo widziałem kiedyś na zdjęciach, że wszyscy mieliście podobne jak gdyby, tak? Te wąsy były takie charak- charakterystyczne.
A to przypadek chyba. Nie, ja mam wąsy, bo mi broda nie rośnie po prostu.
Mamy to samo. E, dobra, o koszulce już wiemy, natomiast wiemy, że też gdyby współpracowaliście z wieloma artystami znanymi, Prońko Wodecki, świętej pamięci e, czy Anna Banaszek, to współpraca gdzieś była.
To prawda, <clears throat> aczkolwiek nie wiem, na ile to wynika z jakby z opisu zespołu i jak to, jak to brzmi na pierwszy rzut oka, a jest tak, że jakby my jako zespół nie graliśmy z nimi, tylko jakby każdy z członków zespołu po prostu ma na koncie tę współpracę z różnymi artystami.
Mhm. Mhm. Ma te doświadczenia.
I gdyby tak faktycznie chcąc wypisać wszystkie te współprace każdego z nas z osobna, no to byłoby tego bardzo dużo, nie? Bo jednak już parę lat, a w muzycznym świecie wszystko się dzieje bardzo szybko.
A poznaliście się w akademiku, tak? Takie były początki?
Poznaliśmy się w akademiku, w Akademii Muzycznej. Właściwie teraz już, no tak jak mówię, nie wiem czy mówię, mówiłem, nie mówiłem, <laughs> nie wiem, ale skład się zmienił e, kilkakrotnie tak naprawdę i z pierwotnego składu zostałem tylko ja i Paweł Palcowski, e, taki w okularach wysoki.
Proszę pokazać w okularach wysokiego Pawła.
Palc, o
Pawła.
O tamten, ten.
tamten, tam na środku, tam, tam.
Na środku.
O ten na środku.
Dobra.
<laughs> Tak, on na trąbce gra, prawda? E, tak. E, no i cóż, właśnie, bo odnosząc się do tego, że w akademiku się poznaliśmy, e, jakby część z tej ekipy nie jest z akademii naszej. W sensie na przykład Adam, saksofonista Adam Ławicki jest z Wrocławia, z tamtej placówki,
Mhm. To naturalne składy się
No, a
że tak powiem.
zmieniają.
macie, macie jakieś wspólne plany, marzenia takie, do którego dążycie, realizować na przykład, nie
Tak na szybko.
Marzenia, żeby nam pozwolono zagrać koncert na przykład.
wiem, koncert w jakimś miejscu? No teraz.
To jest takie marzenie i sam pobyt tu, nawet tu, że sobie zagraliśmy ten fragment na początku, to już jest super.
A jeszcze będzie na końcu, szanowni państwo, proszę zostać z nami, bo będą grać dla nas również, również.